To jest ten moment. Oni zlatują z góry, chcą rzucić ładunek w szpital medyczny, zbrodnie wojenne, o, medycy rozpaćkani. To jest, proszę państwa, Wirbelwind. <laughs> Patrzcie na to, naprawy w sekundę, proszę bardzo. Właśnie cały ten blok zaczął ostrzeliwać tą. Tak. A więc kolejne przygody z Company of Heroes trzy, a dzisiaj mamy piętnaście ka damage'a w siedemnaście minut spam Fallschirmpionierami. No, blok Fallschirmpionierów to dalej jest dosyć duży problem, więc zobaczymy go prawdopodobnie w tej oto gierce cztery na cztery od Pablita na czarnym złocie. No i zaczyna nam się bitwa. Tak, Fallschirm Pioneer, super się cieszymy wszyscy. A, można odpalić właśnie tutaj cyk, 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 cyk. Oczywiście nakładające się audio, super, kocham to w CoH trzy. E, doktor Dr... Druduls. Dziwny ten doktor, nie, ja bym się u niego nie leczył. Monkey Fish, Pablito, nasz widz, pozdrawiamy go. Rich, Rithi, Savages, o Jezu, zniknęło. Sen, Airshark, Rezo, nie wiem, jakieś dziwne. E, ogólnie trzy razy Wehrmacht, raz Afrika Korps, a tutaj trzy razy Amerykanie, raz Brytyjczycy. Czarne złoto, czyli dosyć duża, otwarta, pustynna mapa, która oczywiście wspiera atak y, szybki pojazdami. No i zobaczymy prawdopodobnie potęgę, o, sorry, musiałem beknąć, Fallschirm, to się wytnie, y, pionierów. Im można oczywiście dać również y, granatniki, są jednostką specjalną z doktrynki tutaj, grupy bojowe Luftwaffe, są zrzucani desantowo. No, nie wiem, czy nazwałbym ich potężną jednostką, to jest też w ogóle hardcore, nie? Zajmowanie y, tutaj punktu wewnątrz bunkra, e, takiego pseudo-bunkra, że no może oni sami w sobie nie są jacyś super potężni, ale na pewno w blobie, zwłaszcza kiedy mają granatniki, są dosyć mocno taką cheesowatą taktyką. Żeby zrobić polski dublaż w CoH trzy dźwięki karakańca, no dużo osób o tym mówiło. Żeby zrobić właśnie i dublaż, i dźwięki wystrzałów, wybuchów, to wszystko wydaje się, że mogłoby się udać. Astra Militarum kontra Ameryka, <laughs> tak. Dobra, kolejni zeskakują. O, tutaj patrzcie, świetne ujęcie kamery, pokazujące, ojo, wybijają wszystkie okna. Leaving the battlefield. No fucking surrender. Super dialogi. O, rzucono od razu paczuszkę do środka. Oni mają właśnie taki wzmocniony ładunek, ale w ostatniej chwili udało im się zbiec. I spróbują od razu wejść znowu do budynku. Ale jest ich aż tyle, że raczej strzelcy tutaj również mocno obrywają. Na północy. No tak, tak dziwnie jakoś się wszyscy rozpaćkali. Tu się rozchodzą, zajmują punkt zwycięstwa. Pamiętajcie, że też tutaj w tym, no powiedzmy pseudo-bunkrze ze sklejki jednostki w środku mają chyba o piętnaście procent większą celność, więc no, są nieco skuteczniejsze w atakowaniu wroga.
No muszę przyznać, że Amerykanie bardzo ładnie korzystają z budynków. To jest totalnie szacun dla nich, że właśnie nie są głupi, nie chodzą gdzieś tutaj za taką osłonę, tylko od razu do budyneczku i strzelają. Tylko no właśnie problem w tym, jaki faktycznie jest ostrzał z tego budynku, bo z tego co widzę, to chyba dosłownie jeden gościu strzela, co jest trochę smutne. Taking to the skies, kolejny zrzut Fallschirmpionierów. No tak, no to jest ten blob właśnie najczęściej tak z czterech, pięciu jednostek się składa. <laughs> Zmówcie paciorek. Czas na zrzut. Nie możemy ponosić takich strat. Tutaj na dole co? Aha, jeden zwyczajny oddział pionierów. I teraz bardziej na plecy zlecieli.
Your Pioneers are ready.
Trzeba też uważać z tym ich mocniejszym ładunkiem, ponieważ no, on jednak trochę kosztuje, ma z czterdzieści pięć amunicji, więc nie można sobie pozwolić na rzucanie na lewo i prawo. Możemy natomiast zerknąć na ich poziom doświadczenia, co daje.
Our territory is exposed. We must re-establish a connection.
Trudniejsze do trafienia, wartość naprawy, wytrzymałość, celność broni. O, pff, i ładunek rzucony ze środka, ale znowu chyba nie do końca się tak udało trafić kogoś tym, tą paczuszką. No widzimy, że tutaj są jednak duże, Pablito ma problemy z amunicją. Na północy to jednak alianci zabezpieczają te punkty sporne, mają oddział z bazukami, dlatego pewnie właśnie transporter na jeden zdrowia musiał spierdzielać. <clears throat>
The enemy has taken a victory point.
Że żaden balans nie pomoże. Że będzie więcej niż pięciu, o fuck. To będzie absolutny blob, mówisz? No mówię, można tak, można. No bo oni jedyną ich słabością są oczywiście pojazdy, ale jeśli faktycznie zmusimy wroga do takiego tutaj patologii, żeby marnował zasoby, nie mógł, nie, nie będzie mógł nic zająć, to faktycznie... Ile oni w ogóle kosztują? No właśnie nawet nie, nie tutaj widzicie, nie do końca widać. To jest błąd tego interfejsu, ale nie pamiętam. Ale nie są na pewno jacyś super drodzy, jednak to są, to jest czteroosobowy skład, więc no... Nie może kosztować jakoś wyjątkowo długo.
Reconnaissance runs available, Commandant.
Że pokażesz tutaj te Włochy jakby, bo nie mam pojęcia jakie są frakcje. Frakcje są cztery. Są Amerykanie, Brytyjczycy, yy, którzy no wszystkie się raczej różnią, a najbliżej Włochom jest tutaj zielony gracz.
Fallschirm Pioneers deployed.
O, to jest Afrika Korps. Oni mają, yy, można nawet zobaczyć doktrynkę, czy wybrali jakąś. Wybrali, o proszę, włoską piechotę.
Enemy forces have claimed our territory.
Dlatego jeśli faktycznie jakieś włoskie jednostki się poja- pojawią, to specjalnie dla ciebie tutaj bardziej się im przyjrzymy. Ale na razie są czysto niemieckie właśnie Afrika Korps i Grene-, Panzergrenadierzy, Grenadierzy szturmowi, transporter z moździerzem i panzer pionierzy. Więc powiedzmy, że jako taką właśnie frakcji włoskiej nie ma, ale Afrika Korps ma doktryny, czy tam grupy bojowe, które właśnie skupiają się na włoskich jednostkach. Pojedynczych oczywiście. Nic tam specjalnego raczej nie znajdziemy. <clears throat> O, czy Amerykanie mają moździerz, ale jest również właśnie haubica, dlatego tak słyszeliśmy trochę mocniejszy ostrzał. Paratroopers ready to drop. Spadochroniarze gotowi do skoku.
Mamy też oddziały lekkiej piechoty australijskiej.
H Q shall be receiving medic. Fallschirmjäger infantry are ready to re-paradrop.
Zbudowali tutaj mur Sangara. A haubica nawala do tego domku. O, Weasel, proszę, też z amerykańskiej specjalnej doktryny, e, czy tam piechoty, czy coś w tym stylu, tam komandosów S S F, <laughs> weszli do środka, udało mi się zdążyć. Tylko trzeba uważać na jakiś kąt granat, albo właśnie tutaj wsparcie haubicy. Tu jakiś zrzut, Amerykanie, a, zrzucili sobie zaopatrzenie z powietrza dla Rangerów, będą mieli teraz specjalne uzbrojenie.
Research completed.
O fuck, tutaj jest grenadierzy bardzo mocno ranni, kolejny oddział próbuje ich tutaj uratować.
Pioneer infantry killed.
A tutaj ten Weasel, o, Pioneer Infantry Killed, niestety zginęli tutaj od Pablita. Ale ostrzeliwują dwa oddziały. Nie strzelili niestety z Panzerfausta, może nie mieli amunicji, może nie było im, nie zdążyli.
Bastards have secured our territory from us.
Może nie mieli technologii, ale niestety nie zniszczyli tego Weasela. Weaselka, czy jak go tam odmienić. Tutaj oddziały kolejne Rangerów z miotaczami ognia. O, drużyna Jäger, wyposażona w Gewery. Bardzo fajna, szybkostrzelna, celna broń. O, zajął mani amerykańskiego K M A. No właśnie on jest raczej uznawany za najgorszego K M A w grze, więc no, powiedziałbym, że to jest bardzo raczej niski priorytet, żeby kraść takie coś, no ale zawsze, że tak powiem, darmowemu sprzętowi nie patrzy się w zęby, nie? Nawet jeśli jest to gówniany karabin trzydziestka amerykańska. O, znowu przyjechał Weasel! Czemu tak bardzo ranny? Czy będzie strzał?
Initiating.
No, ja, jeden zdrowia.
Lost control of a victory point.
I znowu udało mu się tutaj na wsteku wycofać. O, paczuszka rzucona do środka, a nie, to granacik, okej. I blob tam. <laughs> No dobra, nie da się ukryć, że Pablito właśnie jednak dotrzymał słowa. Robi totalnego bloba e, swoich Fallschirmpionierów. Jedni już mają granatnik.
Your Fallschirm pioneers are ready.
Twoi Fallschirmpionierzy są gotowi. O, tutaj rzucona paczuszka. Rozwaliło moździerz, okop moździerzowy zniszczony.
We have advanced weaponry ready to be deployed.
Oni właśnie, mówię, wydaje mi się, że to czterdzieści pięć aż, czyli naprawdę dużo zarzucenie taką paczuszką. Bardzo podobna do paczuszki karniaków, nie?
Victory point lost.
Z CoH dwa. No tutaj też raczej nie chcemy się chować, mają za mało zdrowia, żeby coś tam więcej zdziałać. Tutaj Dingo też ma papier, znaczy papier, pancerz jak papier. Chciałem powiedzieć papier jak pancerz. <laughs> Uuu, tutaj Jäger z Panzer Shrek. O Jezu, jak on przeładowuje, te bugi są do dzisiaj masakra. Dwa lata prawie po premierze, a tu dalej takie jaja. To jest tak smutne. Że niby y, ładnie ta gra wygląda, ale te doktryny jak A I. Hmm. Coś w tym jest, coś w tym jest. Tutaj patrzcie, jakie zabezpieczenia się tworzą, worki z piaskiem, mur Sangara, to jest wszystko, druty kolczaste. Jakiś zrzut.
Okej, kolejny jakiś yy, oddział Fallschirmpionierów chyba poleciał tak na plecy, totalnie na plecy, to ojo, to jest ten moment. Oni zlatują z góry, chcą rzucić ładunek pewnie od razu, momentalnie i uciekają. Tak, już prawie. O właśnie, rzucony ładunek w szpital medyczny, zbrodnie wojenne, o, medycy rozpaćkani wybuchli wszyscy.
Fallschirm pioneers deployed. Enemy forces have captured a victory point.
Mogą przypłacić to życiem, ale jak widać chyba nie do końca. No tak, takie zagrania są dosyć brudne, że tak powiem, nie da się ukryć. I sam uważam, że raczej właśnie po zrzucie jakiejś jednostki jednak ten cooldown, nie wiem, dziesięć dwadzieścia sekund po, jakby cało, kiedy jednostka cała zleci na ziemię, to dopiero wtedy ten cooldown leci, nie? Że nie, żeby nie można było od razu używać tych umiejętności mimo wszystko, żeby uniknąć takich cheese'ów, nie? I sami rangerzy muszą się ugiąć pod potęgą czterech oddziałów Fallschirmpionierów. No właśnie, ten granatnik naprawdę, kiedy się nie ruszamy, potrafi być bardzo śmiercionośny i cały jeden oddział zabity. Mogą sobie ukraść jeszcze tutaj właśnie L K M-a. Przyzwany ostrzał amerykański z P czterdzieści siedem, jakieś... Co? A, bo... Hmm. To uważam, że akurat było zbędne. Właśnie ten blok jest za szybki, żeby dać się nabrać na takie coś. O Jezu, lekka australijska piechota, też mnóstwo obrażeń. Nie mają raczej tutaj najmniejszych szans. A granatnik też powinien sobie poradzić z takim umocnionym gównem. Zobaczcie, jak się tak jak się zbiegną. No widzimy właśnie, przeszli tym środkiem. Tutaj jednak alianci w ogóle nie kontrolują tego środka, dlatego Niemcy mogą kontynuować takie y, manewry oflankowywujące. Dingo Łak, drugi poziom doświadczenia, ale ledwo żywy. A to nie jest Early Access? No właśnie chciałbym, żeby to był Early Access, ale niestety to jest pełna wersja gry już od dwóch lat i rozwalony tutaj czołg lekki amerykański.
The enemy has cut us off. We have territory out of supply.
Co tutaj? Dingo? O, pff, <laughs> Dingo nawet dostaje z granatnika. Całkiem potężne obrażenie. O, niestety P czterdzieści siedem przygwoździł chłopaków, ale nie zadał jakichś super krytycznych obrażeń i muszą się wycofać. Zbrodnie wojenne. O, tutaj w ogóle Cyantek, tego można zerknąć, co oni tutaj pisali. Trzeba o, zmienić takie coś. Cheese man, Cyan gonna help you in one minute. No spoko, więc tam cheesy, cheesy, wiadomo, zawsze w cenie.
Ability unlocked.
Nie da się ukryć. No i znowu ten interfejs jest na tyle paskudny, że może zostawmy sobie już tylko naszego tutaj widza armię. O, i Wirbelwind na wieży. Niestety granat nieuniknięty w porę. Czołg oczywiście przeciwlotniczy, ale również świetny na jednostki piechoty. Nawet z doświadczeniem może użyć amunicji z białym fosforem, która już w ogóle zadaje bardzo dużo obrażeń przeciwko lekkim celom.
A Wirbelwind is deploying to the field.
Miękkim też przede wszystkim. Więc tak sobie siedzą tutaj ci skampieni, ci też pewnie zaraz się ukryją. A nie, to pewnie na pierwszym poziomie trzeba dopiero. No tak, tak na tym froncie całkiem spokojnie. Potem właśnie zostało to wjechane, bo ten gościu no dużo stracił jednak rangerów bardzo mocno ten pomarańczowy Amerykaniec oberwał. Biały fosfor, no, mm, strzelanie jeszcze do piechoty, mm, w pociskach, a nie ten, ten, nie? Mm.
Territory sector lost.
Maintain the front line.
I Wirbelwind
The enemy have two hundred fifty points left.
kieruje się już na linię frontową. Z bardzo śmiesznym skillem, bar-, skinem bardziej leśnym niż pustynnym. No i wydaje mi się, że alianci są trochę w kropce, w sensie jakby mają dużo jednostek piechoty, ale nie mają żadnego nic lepszego. Jezu, tutaj ten Dingo i Humber. Hmm. Natomiast Niemcy czują się bardzo pewnie właśnie, mają tutaj dużo oddziałów wsparcia, broń przeciwpancerną, kolejny Wirbelwind. Tutaj chodzą sobie blobem.
The enemy has claimed our sector.
O, to jest, proszę państwa, Wirbelwind. Rozwala właśnie z nim totalnie, nie ma żartów, trzeba uważać na te odwroty. No, jeden zdrowia dosłownie zostało. Może chociaż ci go zabiją? Nie. Pocisk jeszcze dymny, ale zabili go, może tym dymem nawet zakrztusił się, zachłysnął.
Territory lost.
Widzicie, dlatego nie wolno wejpować.
New ability online.
O, ale niestety też Jäger ponieśli śmierć. Tutaj rzut szturmowy, również z doktryny tylko możliwy. Jezu, aż tory się rozwaliły po tych granatach, dziwne. I każdy z nich ma teraz właśnie... <clears throat> A nie, trzy mają, przepraszam, trzy M P czterdzieści. Pomyliło mi się z Kochem. Eee, dwa. Mamy M osiem, Greyhound. Ma chyba ulepszone właśnie te osłony pancerne i pięćdziesiątkę zamodowaną. Która fajnie zwiększa jego skuteczność przeciw piechocie. Jezu, <laughs> patrzcie na to! Naprawy w sekundę, proszę bardzo.
Kettenkrad reconnaissance vehicle available.
Jo pierdziele. Najszybsza naprawa na świecie. Nie, Deutsche Präzision. Ordnung machen, ludzie. Ordnung machen. Wiecie co znaczy? Porządek musi być. Ordnung. Ordnung. O, tylko tutaj sześciofronteczne oddział przeciwpancerne.
The enemy have taken our territory.
I teraz jak oni by jeszcze tutaj właśnie cały ten blok zaczął ostrzeliwać to. I te granatniki właśnie niszczą. Kilka chwil. O, oberwali z Panzerfausta. Tutaj jakieś przyzwane. Ostrzał, ale chyba faktycznie, nie wiem, dobra, patrol. Patrol z P czterdzieści siedem przeciwpiechotny. O, w sumie Wirbelwind nawet nie zdziwiłbym się, gdyby ich zestrzelił, zanim dokończyliby ten patrol. Ten też tutaj na pół zdrowia, bo dwufuntówka jest bry, no, brytyjska, bardziej australijska. Szkoda, niestety nie ma broni przeciwpancernej, on ucieknie. Lot zwiadowczy. Szajse, szajse. I znowu w sekundę naprawiony. To jest po prostu chore i piękne jednocześnie. O,
The enemy has two hundred points and falling.
o, panie pilocie, dziura w samolocie. O. No cóż. Pit stop, <laughs> tak. Rekord, rekord wymiany <laughs> części do Wirbelwinda. O Jezu, znowu blob atakuje. On stations! Patrzcie, nawet rangerzy. Rangerzy nie mogą pokonać takiego bloga, bloba Fallschirmpionierów z granatnikami. Chryste panie.
No akurat na takie cięższe pojazdy już no, ta broń jest oczywiście bezużyteczna, ale może zabić całą, całą resztę. Jakby tu był jeszcze jakiś jeden niszczyciel, nie Marder na przykład trzy, to już w ogóle byłoby imba. Tak. A nie, nawet ty, co? Tylny pancerz on też tyle dostaje? Tego nie wiedziałem. No i ogólnie ten granatnik jest dosyć dziwny. Raz zada dużo obrażeń, raz nic nie zada, takie... No, ja bym mu do końca nie ufał. A czy Afrika Korps ma jakąkolwiek? O jest, proszę. Tutaj chciałeś zobaczyć Doritos. To jest na przykład włoska piechota, nazywa się Guastatori. Są takimi saperami szturmowymi. Można ich ulepszyć na dwa miotacze ognia, ale jeszcze tego nie mają. Patrzcie, jakie tutaj maski mają i tego. No więc to jest, to jest chyba dosłownie jedyna jednostka piechoty z tej konkretnej grupy bojowej. A tak to jeszcze jakieś tam czołgi pewnie się znajdą, jakieś takie gówno. Niestety wóz pancerny, o, Humber się rozleciał, tutaj panzergrenadierzy zginęli. Znowu naprawieni w sekundę. Kolejny oddział zlatuje na ziemię. No szkoda, że te ich ulepszenia jednak za expa są takie, no jakieś nic specjalnego.
Your Fallschirm pioneers are ready.
Chciałoby się jednak coś na tym trzecim poziomie, zwłaszcza coś bardziej wyjątkowego. <clears throat> Tak? Tutaj coś jeszcze leci, a jakiś tam kolejny sobie lotek. <laughs> Czemu oni ciągle krzyczą fuck, fuck, fuck? Że alianci wydymani tak, że w Afryka miała tak na koniec. O Jezu, tu, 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 tu.
We are to be commended. The enemy is down to one hundred points.
No naprawdę, jak się nie uniknie tego strzału granatnikami, to to jest praktycznie trzy czwarte zdrowia. Że tak poryta, że brak słów. O, tutaj jeszcze, o, niszczyciel, walnęli mu z dwóch panzerfaustów. Osiem, o, tylko uważać trzeba na przelot. Że patrol przeciwpiechotny. No jednak Blob wreszcie musi wykonać krok w tył. A tu mówię, że L, L trzy, no może L cztery można byłoby też. Oni mają takie śmieszne właśnie, o Jezu, widzicie to? To, to oświetlenie jest paskudne w tej grze, to kompletnie nie ma sensu. Jak oni wyglądają. No, mają te wreszcie dwa miotacze ognia. A Miskik poleciał. No, lekko było trzeba się cofnąć. Można też zerknąć, co Wirbelwind dostaje. A, zasięg on miał lepszy na trzecim poziomie.
Their forces collapse. They are down to only fifty points.
No i zostało im dosłownie pięćdziesiąt punktów dla aliantów. Dlatego wątpię, żeby się jakoś odbili.
Fallschirm pioneers deployed.
Nie mają alianci chyba nic. No tutaj cała piechota poryta, no można tutaj znowu wrócić te jednostki. Tylko ci Australijczycy, cokolwiek, ale to dalej tylko zwyczajna piechota. Tutaj też jacyś rangerzy, po prostu nie ma czegoś specja- specjalnego. Nie ma, <laughs> nie ma cięższego sprzętu. O, i jest niszczyciel wreszcie.
The enemy is down to the last twenty-five points.
Marder, o, pff, sam tylko oberwał bardzo mocno. Sześciofuntowy.
Commandant, you have... Victory point is under enemy control.
Komendant, you have a victory. No jest spoko. Fucking grenade. Trochę miotacza ognia, ale to są ostatnie dosłownie punkty.
Initiating research.
Środka nie da się zająć, bo Guastatori właśnie tutaj kampią, więc jak cokolwiek podejdzie, oni bardzo chętnie miotaczami ognia to rozwalą.
How proud they were! The enemy has only ten points left!
A na północy też, o, wszędzie Jäger ob-, obstawili cały teren.
O, i chyba już można przełączyć się na Grand Go Meet G G Easy. <laughs> I zwycięstwo. Więc tak oto kończy się ta dosyć szybka bitwa. No nie da się ukryć, że też dosyć mocno cheesowata. Największy problem jest raczej taki, że alianci po prostu nie wiedzieli ani trochę, jak sobie poradzić z takim blobem. Eee, no nie, nie żeby też jakoś łatwo było sobie poradzić z nim, ale no z tym konkretnym blobem jednak mimo wszystko najlepiej lekkie pojazdy przeciwpiechotne. O, to yy, właśnie szybkość, mobilność i obrażenia przeciwko piechocie to faktycznie może dosyć dużo zdziałać. No bo K M w teorii też fajny, bo może przygwoździć, ale raczej no jest nieruchomy, więc bardzo łatwo oberwać z tych granatników. Więc jednak lekkie pojazdy tutaj byłoby, jakby to nazwać, way to go, żeby powstrzymać takie coś. No ale wiecie, to jest tylko jedna flanka, to jest cztery na cztery i środek też w sumie alianci kompletnie olali, dzięki czemu można było stosować taktyki oflankowujące i jeszcze na tym zachodzie północnym w sumie też ci Jäger zdecydowanie lepiej poradzili sobie niż i Australijczycy, i Amerykanie, więc wydaje mi się, że jak najbardziej zasłużony win. Dlatego dziękujemy za uwagę, widzowie, pamiętajcie jakieś łapce w górę, jeśli wam się podobało. Pozdrawiamy Pablito i do następnego. Ciu.